Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Ras Koni. Dzisiaj pozostajemy dalej w temacie wymarłych ras, tym razem pora na tarpana. Na początek takie podstawowe informacje. Tarpany to dzikie konie, których stada zamieszkiwały niegdyś tereny środkowej i wschodniej Europy i Rosji. Żyły one na wolności przez tysiące lat, po czym zostały udomowione przez człowieka. W XIX wieku tarpany zostały jednak uznane za całkowicie wymarłe. A dzisiaj hodowcy starają się odtworzyć tę rasę, krzyżując ze sobą różne konie i kuce, głównie koniki polskie. Wysokość 125 do 135 cm. Fakty. Pochodzenie: wschodnia Europa i Rosja. Maść bułana. Użytkowanie. Konie zaprzęgowe, jeździectwo. Charakterystyka: łagodne i silne. Nowo stworzona rasa tarpana jest tak podobna do oryginalnej, że niektórzy uważają ją za identyczną. Wygląd: duża głowa, krótka grzywa, czarna pręga na grzbiecie, krótka, masywna szyja, możliwe prążki na nogach i ciemne kopyta. Teraz pora na informacje, które znalazłam na polskiej Wikipedii. Tarpan, czyli inaczej Equus gmelini z łacińskiego, to wymarły gatunek dzikiego konia. Zamieszkiwał obszary leśne Europy. Przez niektórych badaczy jest uważany za jednego z przodków konia domowego. Wygląd. Koń mały, mierzący w kłębie do 130 cm. Maść myszata, na grzbiecie ciemna, wyraźna pręga przebiegająca wzdłuż kręgosłupa oraz pręgowane nogi, co jest cechą charakterystyczną ras prymitywnych. Grzywa krótka i stojąca. Potomkowie. W okolicach Puszczy Białowieskiej tarpany przetrwały do 1780 roku, kiedy to zostały odłowione i umieszczone w zwierzyńcu hrabiów Zamojskich koło Biłgoraja. Najdłużej tarpany przetrwały jednak na stepach Ukrainy. Ostatnie dzikie konie wymarły tam na początku lat 80. XX wieku. W 1808 roku z powodu panującej biedy tarpany ze zwierzyńca Zamojskich zostały rozdane okolicznym chłopom. Tam w wyniku krzyżowania z lokalnymi końmi wykształciła się rasa nazwana przez profesora Tadeusza Vetulaniego konikiem polskim. Naukowiec ten rozpoczął w 1936 roku pracę nad odtworzeniem dzikich tarpanów leśnych w Puszczy Białowieskiej na bazie koników polskich. W czasie II wojny światowej hodowla została zniszczona, a część koników wywieziona do Niemiec. W 1949 roku ocalałe koniki trafiły do Popielna. Tam w Instytucie Genetyki i Hodowli Doświadczalnej PAN prowadzi się nad nimi badania naukowe i hodowlę zachowawczą. Przebywają one na otwartej przestrzeni, opieka ogranicza się do podawania siana w zimie. W warunkach rezerwatowych są też utrzymywane w Stacji Doświadczalnej Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Wszystkie źródła, których użyłam do dzisiejszego odcinka, jeżeli chodzi o zdjęcia oraz informacje, które Wam przekazałam, znajdziecie oczywiście w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, bo dzięki temu będziecie widzieć wszystkie filmy na bieżąco. Pamiętajcie, że pojawiają się one codziennie i dzięki temu też wspieracie mój kanał, więc pamiętajcie o tym. Zostawiajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, że znacie tarpany, ale podejrzewam, że jest to dosyć znana rasa, pomimo tego, że jest całkowicie wymarła, to podejrzewam, że większość z Was, którzy lubią konie, właśnie zna tą rasę. Ja też ją znam, ale dzisiaj na przykład jak kompletowałam te informacje, to się dowiedziałam właśnie o tym, że są one również hodowane w Poznaniu, także jestem tym bardzo zaciekawiona i w sumie chciałabym kiedyś tam pojechać do tego instytutu i zobaczyć je, bo nigdy tam nie byłam. A z tego, że mieszkam w Poznaniu, no to może kiedyś tam pojadę. Więc no. Jeżeli chodzi o sam fakt koników polskich, to nie wiem, czy wiecie, ale ja kiedyś jeździłam na konikach polskich i bardzo miło to wspominam, także ogólnie bardzo lubię tarpany właśnie za to, że próbuję się je odtworzyć używając koników polskich, bo moim zdaniem jest to bardzo fajne podejście. No. Także taka moja opinia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!